To, co udało nam się przez te już prawie 4 lata zrobić, to przede wszystkim zapewnić Polsce dobry wzrost gospodarczy. Ja przypomnę, że eksperci międzynarodowi oceniają potencjał polskiej gospodarki na około 3% wzrostu PKB, a rozwijaliśmy się w tempie 5%. To właśnie między innymi dzięki dobremu zarządzaniu gospodarką. Przygotowaliśmy strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, czyli działania całego rządu, jego resortów, jego ministerstw są dobrze skoordynowane i to jest jeden z głównych powodów, dlaczego ta nasza gospodarka w tej chwili tak dobrze się rozwija. Co ważniejsze, realizujemy strategię rozwoju zrównoważonego, rozwoju odpowiedzialnego, czyli żeby wszyscy Polacy korzystali z tych korzyści, które płyną z rozwoju gospodarczego. I do tego nie ukrywamy, że wykorzystujemy bardzo dobrze fundusze europejskie. Ja przypomnę,
Opozycja mówi, że jest bardzo źle z tym.
tak, ale ja przypomnę, że w końcu 2015 roku to nasi poprzednicy zostawili nam rozgrzebane fundusze europejskie na poprzednią perspektywę finansową i dzięki nadludzkiemu wysiłku udało nam się tę poprzednią perspektywę 2007-2013 zamknąć bez żadnej straty. Wszystkie euro zostało w Polsce. 15 innych krajów niestety musiało zostawić sporo swoich pieniędzy w Brukseli. My te środki wykorzystaliśmy. Również niestety mieliśmy bardzo słabo zaawansowaną tą obecną perspektywę finansową, więc musieliśmy znacząco przyspieszyć, <clears throat> znacząco lepiej wykorzystać ten potencjał, który mamy w gospodarce naszego kraju i który mamy w funduszach europejskich, właśnie po to, żeby się lepiej rozwijać. Więc to przyspieszenie w funduszach europejskich również między innymi skutkuje tym, że mamy bardzo dużo w tej chwili inwestycji publicznych, zarówno inwestycji rządowych, jak i inwestycji samorządowych. Więc możemy absolutnie powiedzieć, nasza strategia rządowa nie jest strategią teoretyczną, tylko jest strategią realną i przynosi korzyści całemu państwu, jego gospodarce, ale również nam wszystkim Polakom tutaj mieszkającym.
Nawet już Unia musiała przyznać, po pierwsze podwyższyła prognozę wzrostu dla Polski, po drugie przyznaje, że te programy społeczne PiSu realnie pomagają ludziom i spłaszczają to rozwarstwienie finansowe polskiego społeczeństwa.
Od ponad 3 lat widzimy cały czas ten sam trend, że i Komisja Europejska, Bank Światowy i inne organizacje finansowe, jak również agencje ratingowe, nawet po parę razy w ciągu roku podwyższają prognozy wzrostu dla naszej gospodarki. Również od zeszłego roku mamy spowolnienie w gospodarce europejskiej. My temu spowolnieniu bardzo skutecznie się opieramy. Co również ważne, że w tym samym czasie rosną wynagrodzenia Polaków.
Za te 3 lata tak zwany dochód rozporządzalny, czyli to, co zostaje w naszych kieszeniach, zwiększył się o około 1/4. To znacząco więcej, aniżeli on wzrastał w poprzednich latach.
Przy małej inflacji.
Mamy bardzo niski poziom bezrobocia, co znaczy, że Polacy mają pracę. To mamy w tej chwili rynek pracownika, to znaczy, że to pracodawcy szukają pracowników, a nie odwrotnie. Udaje nam się to przy bardzo dobrych wynikach naszego budżetu, czyli dobrze zarządzamy państwem i na co również zwracają ekonomiści, naprawdę przy bardzo niskiej inflacji, pomiędzy 1 a 2%. Czyli mamy naprawdę taką kombinację tych najważniejszych wskaźników makroekonomicznych, wskaźników społecznych, o której ekonomiści praktycznie mogliby tylko pomarzyć. Myślę, że o tym będą powstawały prace doktorskie, prace magisterskie, a to właśnie dzięki dobremu zarządzaniu państwem.
Dzisiaj PiS ogłosił hasło na tą końcówkę kampanii i ono brzmi: głosuj za Polską. Jak w ocenie pana ministra realnie polski komisarz, polska delegacja mogą Polsce pomóc, mogą przeforsować polskie projekty? Wiadomo, że Unia to jest bardzo wiele państw, my mamy niewiele tych mandatów i no każdy dba o swoje.
Pamiętajmy, że Unia Europejska została założona przez ojców założycieli w oparciu o wartości, które wtedy kraje członkowskie to zakładające wtedy Unię Europejską reprezentowały. Więc Unia jest unią wartości, pod którymi my się podpisujemy, związane ze wspólną kulturą, ze wspólną historią i to motywowało nas do wejścia do Unii Europejskiej. Ale Unia Europejska reprezentuje interesy bardzo wielu, wielu krajów. Dochodzimy tutaj do pewnego kompromisu i powinniśmy zapewnić, żeby zarówno w Parlamencie Europejskim głos Polski był słyszalny, żeby on był słyszalny w Radzie Europejskiej, o co w tej chwili zabiegamy, i również żeby polityki Unii Europejskiej, które są bardzo ważne, szczególnie dla świata gospodarki, również brały pod uwagę ten kontekst Polski. Dlatego tak nam bardzo zależy, żeby komisarz, który będzie reprezentował Polskę, był komisarzem, który doskonale zna problemy naszego kraju. Komisarz, który będzie miał ważny portfel, najlepiej portfel gospodarczy. O to zabiegają zawsze te najważniejsze kraje członkowskie Unii Europejskiej i żeby to był komisarz, którego głos w Komisji Europejskiej się liczy.
I na koniec, Polsce ostatnio udało się naprawdę Kilka rzeczy osiągnąć bardzo istotnych. Po pierwsze ten wyrok w sprawie opodatkowania hipermarketów, a kilka rezolucji udało się zatrzymać, kilka udało się polskiej delegacji zatwierdzić, przepchnąć, mówiąc kolokwialnie. Z czym to jest związane? Dlaczego Unia tak niechętna Polsce do tej pory na to pozwala?
W Unii Europejskiej chcemy w tej chwili wyjść z takiego wieku, powiedzmy wieku nastolatka. Jesteśmy w Unii 15 lat i to jest najwyższy czas, żeby Polska w Unii Europejskiej pokazywała, że jesteśmy partnerem dla innych krajów. Tu nie chodzi tylko o to, żebyśmy byli poklepywani po plecach, chwaleni, ale żebyśmy byli partnerem przy stole, przy rozwiązywaniu ważnych problemów unijnych. I wydaje nam się, że w coraz większym stopniu nam się to udaje. Szalenie ważne jest to, żeby przy tym reprezentowaniu własnego stanowiska nie być samym, czyli żeby współdziałać z innymi krajami, czyli budować alianse, przekonywać innych również do naszych racji. A jednocześnie to, co dla nas jest ważne, co było również jedną z podstaw powstawania Unii Europejskiej, to jest zasada solidarności, czyli wspierania tych słabszych.
Jest szansa na to, że wróci ta solidarność? Przecież jej nie ma w Unii.
Staramy się o to, żeby Unia Europejska była unią wartości i żeby zasada solidarności, która była i u podstaw powstawania Unii Europejskiej, która była również jedną z podstaw naszej niepodległości osiągniętej 30 lat temu, żeby ona nadal miała swój ważny wyraz na poziomie europejskim. Przykładem tej solidarności jest polityka spójności w Unii Europejskiej, czyli wspieranie tych regionów biedniejszych, wspieranie tych procesów, które zapewnią, żeby te różnice rozwojowe pomiędzy różnymi regionami Unii Europejskiej były jak najmniejsze i o to zabiegamy.